Pracujesz osiem godzin, by żyć tylko cztery. Marnujesz czas, bo boisz się powiedzieć nie. Nazywam to kodeksem wewnętrznej mocy. Teraz otrzymasz sześć silnych zasad, które zabiją prokrastynację i odwrócą to szalone równanie. Jeśli jesteś gotów przejąć kontrolę, zaczynamy. Zasada pierwsza. Zaufaj procesowi. Ten świat jest uzależniony od natychmiastowej gratyfikacji, ale sukces jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wynikiem opóźnionej nagrody. Ta zasada każe ci odrzucić myślenie, że efekty zobaczysz jutro. Frustracja, którą czujesz po tygodniu ciężkiej pracy, nie jest dowodem na twoją porażkę. To część procesu. Prawdziwe, trwałe rezultaty są niewidoczne przez długi czas. Kumulują się pod powierzchnią. Przykład. Jeśli codziennie robisz dziesięć pompek, przez miesiąc nie zobaczysz zmian. Frustracja każe ci przestać. Ale zaufanie procesowi mówi: wstawaj i rób dziesięć. To, co robisz w ukryciu, buduje siłę, którą zobaczysz dopiero za trzy miesiące. Zasada druga. Reguła trzech sekund. Twój mózg jest stworzony do przetrwania, a nie do sukcesu. Jakakolwiek zmiana wywołuje opór, aktywuje się on w ciągu trzech sekund od momentu podjęcia decyzji. Jeśli dasz sobie więcej czasu, twój mózg znajdzie doskonałą, logiczną wymówkę, byś został w łóżku. Ta reguła to broń. Musisz podjąć fizyczny ruch w te trzy sekundy, zanim racjonalizacja cię zatrzyma. Przykład. Dzwoni budzik, a ty masz trzy sekundy. Nie myśl o kawie, o pracy, o mailach. Po prostu w ciągu trzech sekund dotknij stopami podłogi. Mały fizyczny ruch łamie inercję i oszukuje system alarmowy w mózgu. Zasada trzecia. Uciekaj od tłumu. Jeżeli robisz to, co wszyscy, jesteś gwarantem przeciętności. Nie myl popularności z wartością. Ta zasada to świadome odrzucenie popularnych, ale destrukcyjnych nawyków większości. Twoja droga do sukcesu będzie samotna i niezrozumiała dla tłumu. Nie szukaj akceptacji, szukaj rezultatów. Przykład. Przeciętny człowiek narzeka na politykę i poświęca temu dwie godziny dziennie. Lepszy człowiek poświęca ten czas na naukę nowej umiejętności. Kiedy twoi znajomi zapraszają cię na imprezę w piątek, wiedz, że tłum idzie tam, gdzie jest łatwo. Ty wybierasz drogę, która płaci.
Zasada czwarta. Kontrola nad uwagą. Twój czas nie jest najcenniejszą walutą. Twoja uwaga jest. W erze przebodźcowania umiejętność skupienia się na jednym, trudnym zadaniu przez godzinę to supermoc. Kiedy robisz pięć rzeczy naraz, tak naprawdę robisz pięć rzeczy źle. Musisz świadomie odzyskać kontrolę nad tym, gdzie wędruje twój umysł. Przykład. Nie możesz pracować w trybie powiadomień. Kiedy siadasz do czegoś ważnego, twój telefon musi trafić do szafy na dziewięćdziesiąt minut. Nie włączasz go w tryb cichy. Wkładasz go do szafy, żeby nawet go nie widzieć. To jest aktywne chronienie twojej uwagi. Zasada piąta. Potęga eliminacji. Twoje życie nie jest pełne. Twoje życie jest zagracone rzeczami, które ukradły ci nie. Sukces nie wymaga dodawania kolejnych zadań. Sukces wymaga odejmowania. Musisz być asertywny i bezwzględny w usuwaniu wszystkiego, co kradnie energię, ale nie przybliża cię do celu. Przestań być miły kosztem swojego celu. Przykład. Zrezygnuj z jednego spotkania, które jest tylko przegadywaniem. Odmów. Odrzuć poczucie winy, że kogoś zawiedziesz. Twoje nie dla plotek, złodziei czasu i słabych zobowiązań jest twoim tak dla najważniejszego projektu. To jest twoja strategia eliminacji. Zasada szósta. Reguła dziesięciu minut. Ta zasada to psychologiczny trik na przełamanie inercji i pokonanie lenistwa. Nasz mózg boi się dużych zadań. Właśnie dlatego obiecujesz mu oszustwo. Nie zrobimy całego zadania, zrobimy tylko dziesięć minut. Lęk znika, opór znika. Po dziesięciu minutach, czyli po złamaniu najgorszej początkowej inercji, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków stwierdzisz, że chcesz dokończyć. Przykład. Chcesz pisać, ale masz pustkę w głowie. Zamiast czekać na wenę, włącz stoper na dziesięć minut i obiecaj sobie, że napiszesz tylko jeden bezsensowny akapit. Nic więcej. Po dziesięciu minutach poczujesz, że ten bezsensowny akapit jest najlepszym startem, jaki mogłeś sobie dać. Teraz musisz mi obiecać, że wybierzesz jedną z tych sześciu zasad i wdrożysz ją w nadchodzącym tygodniu. Napisz w komentarzu, którą zasadę wybierasz i dlaczego. Zbudujmy razem tę społeczność ludzi, którzy odrzucili przeciętność. Jeśli ten kodeks pomógł Ci choć trochę przejąć kontrolę, zasubskrybuj ten kanał, bo takich treści będzie więcej.